W dzisiejszym odcinku z Pet Simulator założyłem nowiuszkie konto, żeby sprawdzić, czy dalej da się zdobyć Titanica. Jak widzicie, jest kompletnie nowe konto, nic tutaj nie ma oprócz dwóch podstawowych petów. I zobaczymy, czy da się dalej zarobić jako nowy gracz i czy da się zdobyć tego Huge'a, a nawet Titanica. Także pierwsze, co zrobimy, odbierzemy sobie darmowy klucz z Exclusive Shopa i mamy tak naprawdę już darmowe 7000, możemy to sprzedać. I pierwsze, co chyba zrobię, to po prostu pójdę zrobić pierwszego rebirtha, bo na razie nawet nie mogę pójść na trading plazę. Także widzimy się, jak już tam dojdę. Okej, jako że mamy pierwsze 500 gemów, też spróbujemy zrobić sobie jakieś fajne nowe pety, żeby po prostu mieć lepszy damage, jak zobaczymy, co się uda. Cheese i może jakiś lepszy, jeden, ten za 5%. Okej, mamy dwa. Mimo wszystko jest dobrze, bo one biją aż po 5,5, więc zawsze są o wiele lepsze pety niż te podstawowe. Zrobimy chyba sobie to obby, bo jest 10 razy lepszy loot, także zobaczymy, może uda nam się coś fajnego wydropić i będziemy mieli jakieś rzeczy, żeby sobie na początku zrobić jakiśkolwiek kapitał, żeby móc po prostu zacząć sobie tradować. Okej, także dostaliśmy jakieś nagrody, gemy, 90 itemów, rozumiecie to? 90 itemów, jest to dość dobra rzecz, zobaczymy, co to dostaliśmy. Okej, no, o cholera, dostaliśmy Tab Blasta, możemy to użyć, bo to jest dość dobry enchant na razie. I po prostu lecimy dalej. Okej, to akurat ciekawe, że teraz po każdym rebirthie w ogóle nam nie cofa postępu, tylko możemy lecieć dalej. Tego nie było, jak ja zaczynałem grać, więc bardzo ciekawe, ale czy to jest tak fajne? Na pewno zrobili to dla osób, które nie chcą tak grindować i nie chce im się, dla takich słabszych graczy. Okej, także jesteśmy już na trading plazie. Pierwsze, co bym zrobił, mamy 14 tysięcy, także spróbujemy sobie trochę więcej zdobyć. Jakieś dobre pety pokupować. Może tutaj są o wiele lepsze też pety, ale też nie będę mógł ich kupić. Mogę je kupić. 25, na razie starczy, bo możemy tutaj to wziąć. I czy mamy dostęp do komputera? Nie mamy komputera, ale dobra. Okej, także rozłożymy się tutaj z naszymi rzeczami, damy sobie je, wystawimy po 1000, może ktoś je kupi po 1000, także będziemy mieli trochę profit i zobaczymy, czy się sprzedadzą. Okej, więc dał mi typ jakiegoś trade'a i dał mi dwie takie pety za 230 tysięcy. Jest to bardzo miły gest. Naprawdę teraz możemy je wystawić. Wystawimy je sobie, no też po tysiaka. Może ktoś to kupi, byłoby fajnie, bo teraz będziemy mieli trochę profitu z tego, jak ktoś to kupi. Okej, także jak widzicie, jesteśmy na update'cie halloweenowym i jedyne, co chciałbym tu zrobić, żeby trochę kapitał zwiększyć. Jak widzicie, mam na razie 100 tysięcy tylko. Chciałbym zdobyć te nagrody, które możemy sprzedać za pierwsze jakieś tam około 5 może milionów. Jeśli uda nam się zdobyć z tego około 5 milionów, jesteśmy w stanie zaczynać zarabiać. Także ja szybko zrobię te wszystkie questy i widzimy się, jak to zrobię.
Okej, także minęło trochę czasu i może nie mamy jeszcze tej deski, ale za to mamy już odblokowaną budkę za 3 miliony. Także spróbujemy ją zaraz sprzedać i zarobić sobie pierwsze miliony. Okej, także wystawiam ją za 2 miliony, mam nadzieję, że ktoś to kupi. 2 miliony to jest, myślę, dobra cena za taką budkę. Mam nadzieję, że ktoś to kupi i szybko zarobimy 2 miliony. A jak zarobimy już te 2 miliony, to będziemy mogli w końcu zacząć prawdziwy trade. Okej, także dość szybko się sprzedała. Jak widzicie, mamy pierwsze 2 miliony, więc ja jestem zadowolony. 2 miliony i w końcu możemy zacząć inwestować. Także pokażę wam fajną sztuczkę, jak szybko sobie pomnożyć kapitał. Macie pety, wpisujecie tutaj corn, candy, a nie, candy corn, sorry. I macie tego candy corn unicorna za 2 miliony. Jeżeli go kupicie po rapie, jesteście w stanie go sprzedać 3 razy drożej. Także spróbujemy go znaleźć i wam to pokażę. Okej, na razie ich niestety nie ma wystawionych żadnych, także nie będziemy w stanie ich znaleźć, ale możemy spróbować to z innymi ekskluzywami. Także weźmiemy sobie Honeybera takiego i spróbujemy znaleźć ich jak najwięcej po jak najtańszej cenie. Okej, jak widzicie, na aukcji właśnie wygraliśmy takiego Ghostly Fox Carda. On jest warty około, mogę go sprzedać za 2,1 miliona, a my go kupiliśmy za 1,7, także mamy około 400 tysięcy profitu na tej jednej karcie. I właśnie z tą kartą zakończymy dzisiejszy odcinek, bo przepraszam, ale po prostu nie mam czasu, przepraszam, że ten odcinek będzie bardzo krótki. Poza odcinkiem postaram się zdobyć deskę, tą z Halloweenowego update'u, żeby trochę więcej hajsu pozbierać na tym koncie i spróbujemy sprzedać również tą kartę. Także mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Pamiętajcie, że niedługo, bo zawsze to mówię, niedługo powstaje Discord, na który będę was serdecznie zapraszał. A na razie trzymajcie się, cześć.